Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Buu, a dzisiaj znowu baloniki. Pierwszy odcinek baloników przyjął się ku mojemu zaskoczeniu i na moim kanale, tutaj małym kanale, całkiem fajnie. Pod względem wyświetleń, jak i lajków, więc ruszamy z dalszym podbojem małpek. Dzisiaj poziom trudności średni, więc co, stawiamy, stawiamy naszego głównego bohatera i lecimy.
Are you kidding me? Nothing gets past my bow.
Dobra, dostawmy tutaj zwykłą małpkę. O, mogę snajpera ulepszyć. O, mogę kupić tego przyhamowanie Moabów. Może to się przydać tym razem. Zastanawiam się, jak małpki rozkładać oraz y, czy właśnie mm, jakieś na przykład duże znaczenie ma to, jakie ja będę ulepszać i czy jak działa dokładnie ulepszanie.
Yes!
Czy exp jest za to, ile małpek zabije? No bo jeśli tak, no to trzeba tutaj to rozważnie rozstawiać. Więc co, postawmy sobie snajpera, zwykłego e, małpkę z rzutkami. Dorzucimy sobie do niego zaraz, e, odblokujemy już bicie kamo balonów. Mam razy dwa, mam razy dwa. Mogę jeszcze se muzykę, mogę jeszcze se. No, nie se, tylko sobie muzykę przyciszyć. Mogę. No i super.
Speed.
Mm. Czy ja dzisiaj... Nie, nie, nie. Dzisiaj skupmy się na tych zwykłych jednostkach. Bo widziałem, że dużo wyzwań jest właśnie ze zwykłymi jednostkami. No a skoro dużo wyzwań ze zwykłymi jednostkami, no to ja się na razie na nich skupię, żeby sobie je wylewelować. Dzięki czemu będę mógł właśnie te wyzwania pokonywać. Widziałem też, że jest mega rozwinięta scena moderska, więc jak przebrniemy przez wszystkie małpki już normalne, to na pewno ruszymy na scenę moderską, bo podobno jest bardzo rozbudowana. Ja osobiście widziałem na przykład moda, do, który dodaje nam Satoru Gojo, więc już wiem, że na pewno będę chciał go sprawdzić.
Awesome!
Dobra, ale teraz skupmy się na tym, co się dzieje u nas. Czyli kupmy te podstawowe ulepszenia tych małpeczek. Aha, to ma... Okej, to ma zależność... No tak, ma to sens. Bo U I się otwiera w zależności od tego, gdzie będzie wygodniej zobaczyć. Fajnie, fajne, fajne rozwiązanie. Dobra. I co? Może dzisiaj z normalnych dla nowości postawimy ten działo gwoździowe.
Nice.
Ok, zaraz dwudziesta pierwsza runda. Więc co? Podnieśmy sobie na pewno to przymrażanie nam się przyda, żebyśmy tutaj mieli fajne. I teraz pytanie. Hmm. To jest jakiś flamethrower, to jest jakiś strzela niezwykle szybko. Zamiast y, używać gwoździ, łóżka za wiele więcej balonów pierścieniem ognia. Uuu. Uuu, to brzmi fajnie to u góry. To u góry brzmi bardzo fajnie. Więc pójdziemy tak na razie. Dobra, tu mamy ulepszenie już drogie. Tu nie mamy jeszcze drogich ulepszeń.
Awesome.
I tu mamy już w miarę drogie ulepszenia. Zastanawiam się, czy będę miał jakieś problemy na wyższych poziomach trudności, czy będę w stanie przechodzić te mapki bez problemu, bo tak jak przypomnę wam, e, ja mam plan zmaksować tą grę. Każdą mapę przejść e, na każdym poziomie trudności. No chyba że popłaczę się, to wtedy przeproszę i zrezygnuję.
You want some?
Ale założenie jest takie, żeby przejść grę na każdym poziomie e, trudności, każdą mapę. No, może opcjonalnie, jak będę rzeczywiście miał duże problemy, to po prostu skorzystam z pomocy modów do tego. Ok, tu bardzo dużo expa potrzeba. Jestem ciekaw, jak działa exp. Aha, on już ode mnie chce, żebym ja coś kupował.
Oh yeah.
Ok, kamo baloniki. Największy kaliber od razu sobie ulepszmy. U, można... Nie mów, mogę... O, mogę zblokować ostatnie ulepszenie. Fan klub plazmowej małpki. Wow. czterdzieści pięć tysięcy to kosztuje. Wow. Ciekawe. Drogie. Ciekawe, jak ona jest mocna. No w sumie mogę zobaczyć, co ona robi. Czy jest napisane? Elitarne członkostwo w tym klubie daje małpkom z rzutkami jeszcze więcej mocy. No nie jest napisane, co robi. Poza tym, że jest silna. Ok, kupmy, kupmy sobie przynajmniej tą, ten upgrade, żebyśmy mogli tutaj właśnie to już mieć dwa na dwa.
Yes?
Tutaj odblokujmy sobie od razu lepsze zamrażanie. I to ułóżmy może tutaj kolejne działo na wszelki wypadek.
Dobra. U, małpka inżynier. U, mogę dział ulepszyć. <gasps> Tu też znowu elitarne ulepszenie. Eliminator Moabów. Potężne obrażenia Moabów oraz umiejętność zabójcze zdaje większe obrażenia krótkim... Co? O, większe obrażenia z krótkim odnowieniem, okej. Czyli tutaj to ulepszenie środkowe jest do miażdżenia Moabów. Warto wiedzieć, informacja się przyda.
Incoming! Come on! All right.
Oj, było, było ślisko, powiem. Pytanie, czy chcemy zbierać na Supermana siedem tysięcy. A weźmy go śnieżną burzę. A te cztery tysiące, żebyś nam tu bardzo spowalniał wszystko. I dorzućmy od razu tutaj kolejne działko. Kolejną wyrzutnię. Oj. Oj. Nie, nikt tego nie widział, okej? Coś się wydarzyło? Nie, nic się nie wydarzyło. Nic się nie wydarzyło przecież. Nie tak, że źle postawiłem jednostkę. Te sześć tysięcy. Daje więcej obrażeń pociskują, bo, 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 okej. Zadaje więcej obrażeń i unieruchamia Moaby. Jest to jak najbardziej fajne, ale ja bym odpalił właśnie tą burzę śnieżną,
Come on! Oh yeah!
żeby nie było problemów. I ja chciałem ustawić mu na mocny, na target mocny i ulepszyć tutaj pierwszego naszego pogromcę Moabów. Okej, na razie gram w miarę takim zespołem cały czas w kółko, jak widzicie, a to robię w celu, żeby go właśnie wymaksować. Bo jak już go wymaksuję, to wtedy będę mógł sobie podstawiać tu nowe jednostki i testować inne. Kurczę, fa-, fajnie, fajnie on slowuje te jednostki strasznie.
Incoming! Is that all you got?
To trzeba przyznać. Okej, sześć tysięcy albo siedem dwieście. Ciężko stwierdzić. Chyba pójdę w siedem dwieście na małpkę z rzutkami, żeby ją ulepszyć. Okej, odpalmy burzę.
Headshot! You want some?
Okej, jak na razie idzie całkiem dobrze, więc ulepszymy sobie małpkę. I ona teraz bardzo mocno strzela. Zróbmy sobie burzę. Odpalmy sobie...
Come on.
Oj, problemy. Brak problemów. Okej, dostawmy jeszcze jedną gwoździarkę. Oraz wiem, co w sumie powinienem... Wiem, co źle zrobiłem.
Incoming! Come on!
Oj. Wiem, co źle zrobiłem. Powinienem to postawić i tutaj iść w drzewko u góry expić.
Come on!
Żeby mieć radar.
Headshot!
I spowalniacz Moabów już jest. Jedzie czerwony. Aha, ja go stunuje! Ale to jest O P! On ma co chwilę stuna.
B F B incoming! You can all have some!
No i zwycięstwo. No i fajnie, średni poziom trudności za nami. Ale czuję, czuję, że na wysokim y, jeszcze mi braknie. Braknie mi y, wiedzy, żeby go przejść. Co to znaczy odwrócony? A, odwró- okej, w taki sposób odwrócony. Okej, możemy kupić gwoździarkę nową. Ja zacznę od... W sumie go można tu... To rozstawienie jest ciekawsze, tak szczerze.
Just give me a target.
Zdecydowanie ciekawsze jest to rozstawienie. Odwrotne.
Oh yeah!
Dobra, my sobie postawimy też od razu tak ładnie tutaj. I gwoździarkę sobie teraz pójdziemy, żeby ją trochę podlewelować. I tutaj... Uuu, nowy bohater. Jakiś drzewie. Nikt tego nie widział. <laughs> No niestety. Nowy bohater. Chciałbym go, sprawdzimy go w następnym odcinku. Jestem ciekaw, czy będzie to jakiś dobry bohater, bo wygląda naprawdę fajnie, taki jakiś end. Ok, snajpera sobie postawiamy u góry znowu. Tutaj odblokowujemy kamo baloniki.
Okej, on ma dwieście zabójstw, ten ma sto, ten ma trzysta, a snajper ma siedemdziesiąt pięć już.
Yes? All right.
Dobra, możemy postawić naszego przymrażacza, lodową małpkę. I od razu odblokujemy sobie dwa, żeby ją sobie nakierować, jak będziemy w nią szli. I możemy już od razu pozbierać, żeby postawić pierwsze działko. I co, w tej kombinacji brakuje mi już tylko jednej rzeczy, czyli wioski. Czy ona w ogóle się tu zmieści?
Yes.
Nie zmieści się tu. Hmm. Więc ja bym sobie ją chciał postawić tak. I już wrócić się do skupienia na ulepszaniu małpek, bo widzę, że widzę, że mam egzystencjalne problemy z trafieniem, co chcę postawić, tak szczerze dzisiaj.
Yes.
Dobra, <laughs> udało się dobrze ją rozłożyć. Dobra, teraz tu raz w dół i mamy to. Wypadałoby teraz trochę snajpera tutaj ulepszyć. Co daje radar? Radar jest w ogóle tutaj. Pozwala wszystkim małpkom w promieniu atakować kamuflażowe balony. No i, i mi brakuje, żeby go odblokować jeszcze.
Awesome.
O, tutaj mogę lodowego ulepszyć, ale brakuje mi dwudziestu siedmiu tysięcy, więc się jeszcze powstrzymam. Ale snajpera też mogę ulepszyć. No to jest trzydzieści siedem. Snajpera sobie po prostu ulepszymy na razie tutaj do tego zrzutu zaopatrzenia też, bo jestem ciekaw, czy on jest fajny na tym zrzucie zaopatrzenia. Tu sobie to ulepszmy jeszcze raz i od razu odblokujmy ogniste.
What's up?
Okej, tu ulepszony, tu ulepszony. Teraz tutaj. I dostawiamy działka. No i teraz to już powinno dobrze, dobrze prosperować. O, mogę ulepszyć radar. Teraz muszę tylko dwa tysiące uzbierać.
Incoming! Come on!
Yy...
Headshot! Yes!
Dobra. To było... To było trochę stresujące. Przez chwilę myślałem, że to się nie uda i odpadniemy tak szybko. Ale na szczęście sytuacja w miarę opanowana. Ja jestem bardzo ciekaw tych jednostek magicznych, bo one są podobno bardzo mocne.
Yeah?
Więc ja jestem ciekaw, ile w tym prawdy jest. O, mogę... Absolutne zero. Uuu, jak dobrze wygląda ta małpka. Okej, ulepszmy tutaj celnego strzelca.
Sweet.
Na pewno trzeba teraz właśnie ulepszyć naszego snajpera, żeby on powoli się przygotował na te stopowanie Moabów. Tutaj też trzeba to ule- ulepszyć naszą lodową małpkę na śnieżną burzę, żeby wszystko fajnie spowalniał. Dobra. On powoduje atak krytyczny? Ach, tak to na to wygląda, bo wcześniej się atak krytyczny nie pojawiał.
Incoming!
Więc najprawdopodobniej tak.
Okej, na pięćdziesiątą rundę wypadałoby przygotować... E, wypadałoby przygotować tutaj snajpera, żeby on mógł te moaby blokować. No a raczej spowalniać bardziej niż blokować, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, więc teraz to już y, zbieramy te sześć tysięcy teraz.
Oh yeah. Incoming!
No i to chyba nie powinno być problemem, te sześć tysięcy zaraz napada na konto. U, tak jak trzydziesty poziom, ja odblokowałem wiedzę u małpek, fajnie. Dobra, stoper Moabów ustawiamy od razu target na, na mocny. Absolutne zero, tu już szesnaście tysięcy raczej nie uzbieram.
Headshot.
Ale można próbować. Nie no, dwie rundy to już za późno. Po prostu dostawimy tutaj kolejnego, kolejną wieżyczkę, żeby wspomogła naszą linię obrony. I proszę bardzo. Wow, naprawdę mega fajnie działa ten slow. No i zwycięstwo. Wow. Więc co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, stawcie lajka. Jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu lodowa małpka. Cześć!